Wierzysz i wierzysz w Boga? Jeśli tak, zostań do końca, ponieważ chcę Ci powiedzieć coś bardzo ważnego, coś, co może odmienić Twoje życie teraz. Jestem Jezusem i jestem tutaj, aby przypomnieć Ci, że Bóg jest podstawą wszystkiego. On jest naszym Stwórcą, źródłem wszelkiego pokoju i powodem naszego istnienia. Bez Niego nic nie byłoby możliwe, ale z Nim wszystko jest przemieniane. Nie jesteś sam. On jest zawsze obok Ciebie, prowadzi, błogosławi i chroni. Bóg jest tym, który daje Ci siłę w chwilach słabości. Jest światłem, które oświeca Twoje kroki, gdy nadchodzi ciemność. On Cię kocha bezwarunkową miłością i zawsze będzie przy Tobie, gotów, by Cię podnieść, by dać Ci nową szansę, by uczynić wszystko nowe. Bóg jest fundamentem, którego potrzebujesz. To On Cię podtrzymuje w trudnych dniach. On Cię nie opuszcza, On nigdy nie rezygnuje z Ciebie. Jeśli będziesz Mu całkowicie ufać, wszystko w Twoim życiu zmieni się na lepsze. Poczujesz Jego obecność w potężny sposób, a Jego pokój Cię otoczy. Zapraszam Cię, abyś otworzył swoje serce, ufał Bogu całkowicie. Pozwól, by On kierował każdym Twoim krokiem. A jeśli wierzysz w tę moc, napisz amen w komentarzach, polub ten film i podziel się nim z tymi, którzy potrzebują tego słowa. Zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli razem kontynuować, bo Bóg jest powodem naszego życia, a z Nim jesteś więcej niż zwycięzcą.